Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Już rozumiem.
Dzień dobry, witamy w temacie dla reportera.
Dzień dobry, witamy, tak. Kasia Brałatidzik, Leszek Wspaniały
I Bartosz Skopiński i...
Dzień dobry.
i Iwona Mierzwiak.
Dzień dobry.
Rozpoczynamy temat dla reportera. Liczymy na waszą obecność, drodzy słuchacze, a mamy już na szybko odpowiedź dla głogowianina, który wczoraj dopytywał o to, co stało się z domkiem na książki w parku przy ulicy Budowlanych. Otóż okazuje się, że nie po raz pierwszy, a po raz kolejny został zniszczony. W ubiegłym roku petardą wysadzono domek znajdujący się na osiedlu Kopernika. W tym roku ktoś zdecydował, że wybije szybę i uszkodzi taki zabezpieczający skobel w domku przy W Parku Przybudowlanych. Został domek już zabrany na uczelnię głogowską P W S Z, bowiem to właśnie z inicjatywy Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej dwa lata temu pierwsze tego typu domki pojawiły się na terenie Głogowa. Jest on teraz naprawiany, będzie zakonserwowany i za około dwa tygodnie powinien wrócić na swoje miejsce. I tu apel dyrekcji uczelni, dyrekcji biblioteki uczelnianej, aby w sposób właściwy z tego typu miejsc korzystać. Przypomnijmy, że pięć takich domków znajduje się na terenie miasta. Ten w Parku Przybudowlanych już niebawem wróci. Znajdują się też takie domki w Parku Słowiańskim, na osiedlu Kopernika w pobliżu kościoła, w Marinie, a także przy wejściu głównym do P W S Z. Planuje się też w tym roku postawienie domku na książki na osiedlu Piastów Śląskich.
Wychodzi na to, że obok domku trzeba jeszcze instrukcję obsługi dla niektórych.
Jest takowa.
A, jest takowa, no widzisz.
Jest, jest tu wszystko ładnie rozpisane.
No chyba nie kwestia instrukcji obsługi, tylko kultury.
Tylko tego, tego, co ma się tam w głowie. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu jest do waszej dyspozycji. Ta instrukcja obsługi jest bardzo krótka i treściwa. Punkt pierwszy, wybierz książkę. Dwa, zabierz ją i przeczytaj. Trzy, jeśli chcesz, zostaw tu swoją książkę, której już nie czytasz i nie potrzebujesz. Może ktoś inny skorzysta z lektury.
Odbieramy telefon.
Tak jest.
Dzień dobry. Halo.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię z Alei Wolności czternaście.
Tak.
Szkoła nasza, ta naprzeciwko mechaniczna, zamknę, chce nam zamknąć tą ulicę, bo niby jakieś samochody będą wjeżdżać pod prąd. Czy oni mają takie prawo?
Z tego co wiem, to będzie ulica tylko jutro na chwileczkę zamknięta, bo musi tam pokazowy autobus przyjechać na lekcję z uczniami. Nie będzie cały czas ta droga zamknięta, tylko autobus ma ponoć wjechać na parking szkolny, nie na, nie na tutaj ulicę. To jest Łuży, Łużycka chyba, z tego co kojarzę.
Aha.
Aha.
A, ale, ale jeszcze dowiem się i, i, i postaram się udzielić odpowiedzi, bo nie sądzę, żeby drogę zamknięto
Także to będzie dosłownie na chwilę.
No,
na długi czas.
Całkowicie.
bo nas to denerwuje. Była dwukierunkowa, wystaraliśmy się na jedną kierunkową, żebyśmy mieli gdzie samochody stawiać.
Mhm.
Jest tabliczka, od jakiego do jakiego numeru się stawia. My nie możemy, jak wyjeżdżamy, już nie zaparkujemy samochodu, no bo uczniowie nam y, miejsca zajmują, nie? Teraz mamy samochody wszystkie y, gdzieś, tylko gdzie my mamy je postawić?
Mhm. Podejdźmy na spokojnie do tematu. Z tego co wiem, ten autobus ma przyjechać jutro i ma wjechać na parking pod szkołę, ale tak jak mówię, postaram się jeszcze dowiedzieć, jak ta sytuacja wygląda szczegółowo, dobrze?
Dobrze, bardzo serdecznie dziękuję.
Po, pozdra-
Do widzenia.
Do widzenia.
pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. No właśnie, jutro pod zespół szkół politechnicznych ma przyjechać autokar taki pokazowy, żeby uczniowie...
A co będzie do pokazania w nim?
No to szczegóły jutro w portalu miedziowe kropka p l, także nie, nie będziemy tu uchylać rąbka tajemnicy.
Ale to... A, dobra. Nie chcesz zdradzić, to nie.
A to nawet nie o to chodzi, tylko wiesz, no, konkurencja nie śpi. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Zapraszamy Was, drodzy słuchacze. Wczoraj byłem za M C W R-em. Byłem, sfotografowałem, zgłosiłem do Urzędu Miasta. No, <clears throat> generalnie, jak to powiedziała wczoraj nasza słuchaczka, dzikie wysypisko i syf w środku osiedla. No i nie sposób się z tym nie zgodzić, tylko pytanie, kto za to, za to odpowiada. Odpowiada ten, kto tam to wszystko powyrzucał. Teraz telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja chciałem tylko podziękować za ten domek drewniany. Szybka odpowiedź, także kwiatki i motyle, będę wiedział, czekam dwa tygodnie.
No, to bardzo dobrze, że,
Okej.
Pozdrawiam, dziękuję.
że wszystko się udało w takim razie załatwić dość szybko.
Pozdrawiamy.
To proszę bardzo, no, kwiaty i motyle, nie?
Tak jest.
Dziękujemy oczywiście, a M C W R to nie jest to miejsce, które ja fotografowałem w ubiegłym roku, co tam choinka jeszcze stała latem?
Te, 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 teraz,
Tak pani o choinkach mówiła, że już nawet następne, już tegoroczne
A.
ter, teraz jest tam, ja wiem, z pięć sześć leży.
są.
Mhm.
I teraz tak. Okej, dobrze. Pewnie po naszej interwencji będzie trzeba wydać dodatkowe pieniądze na to, żeby ten bałagan tam uprzątnąć, bo tam nie tylko, czekajcie, zerknę sobie na zdjęcie, nie tylko choinki, ale jakiś fragment kanapy, no takie rzeczy wywozi się na PSZOK. Od tego zacznijmy. No i tak naprawdę wy, drodzy mieszkańcy, czy, czy ci, którzy podrzucają tam w to, w to miejsce, jesteście odpowiedzialni za ten bałagan, czy jak powiedziała wczoraj mieszkanka, syf i dzikie wysypisko. Byłoby ładnie, gdybyście postępowali tak, jak należy, a nie wyrzucali to w to miejsce. Tam są trzy pojemniki na plastik, białe szkło, kolorowe szkło, a za tym wszystkim leży to, co mam przed sobą na zdjęciu.
Tak.
Dramat, po prostu dramat.
Czyli to na śmieci. To na śmieci.
Tak.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście to numer do nas i pod ten numer możecie dzwonić właśnie z różnymi sprawami. Dziś już jedna z słuchaczek dzwoniła w sprawie jutrzejszego chwilowego zamknięcia mm, ulicy Łużyckiej obok Zespołu Szkół Politechnicznych w Głogowie. Tam, jak słyszeliśmy, podjedzie autobus. Przed sekundką dosłownie dzwonił słuchacz, który dziękował nam. W sumie to nie nam dziękował, tylko dziękował za szybką reakcję, że ten domek na książki będzie już zaraz naprawiony, dwa tygodnie i już będzie można znów pożyczać i zamieniać i wymieniać. A e, jeśli ktoś ma jeszcze jakiś temat, to siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, proszę dzwonić właśnie pod ten numer.
Wczoraj.
Albo jeszcze jakieś kwiaty i motyle.
Tak, wczoraj akurat nie z tematu dla reportera, ale też zadzwonił do nas, do nas słuchacz z Jaczowa. Wracają mieszkańcy okolic ulicy Dębowej i Miodowej do stanu technicznego ulicy Dębowej. No, wybrałem się tam wczoraj po południu i przyznam wam się szczerze, że ja nie zazdroszczę tym mieszkańcom, po jakiej drodze muszą się codziennie poruszać. A biorąc pod uwagę, że jest to jedyna dojazdowa na przykład do Miodowej i do dalszej części budowanego osiedla, ja pamiętam odpowiedź rok temu z Urzędu Gminy Jerzmanowa, że jest to droga gruntowa.
Mhm.
Trochę mnie to dziwi, bo w...
To po co tam budują domy?
No <laughs> o właśnie, a będziesz Bartku, i tu jest prawidłowa odpowiedź. Rok temu mieliśmy odpowiedź, że jest to droga gruntowa, co jakiś czas równana i że nie planuje się tam inwestycji. Dzisiaj skierowałem kolejne zapytanie, czy coś już w tym temacie się zmieniło, bowiem domków przybywa, a w dalszym ciągu mieszkańcy muszą jeździć po dziurach. Ba, mało tego, Dębowa jest oświetlona jedną latarnią uliczną, a jest ulicą dość długą, a teraz, gdy szybko zapada zmrok, a w pobliżu jest przedszkole i rodzice często też piechotą wracają, a nie muszą mieć kamizelek, bowiem jest to teren zabudowany i są momentami niewidoczni.
Mhm.
Tak więc tutaj czekamy na odpowiedź z Urzędu Gminy z Jerzmanowej, czy na Dębowej sytuacja się poprawi i stan techniczny tej ulicy będzie poprawiony.
Ja się zastanawiam, kiedy prawo polskie się poprawi na tyle, że będziemy mogli budować dopiero wtedy, kiedy będzie wyznaczona droga na przykład.
Hmm, dokładnie.
No bo przecież...
Ale wyznaczone bywają, ale nie zawsze są później zrobione.
Ale tutaj... Tak, tak, tylko wiesz, tutaj chodzi też o to, no, w sensie, no wie, wiecie o co mi chodzi, że najpierw powstają już informacje, że tu będzie droga, jak tylko zakończą się budowę e, osiedla na przykład i automatycznie po zakończonej budowie osiedla mamy ostatni domek na działkach wykupiony czy tam wybudowany, automatycznie wchodzi sprzęt ciężki, który może zrobić tą drogę, dziękuję, dobranoc, wszyscy są zadowoleni.
No powinno być jakieś takie odgórne, powiedzmy, zobowiązanie, że ileś tam czasu jest, powiedzmy, na wykonanie drogi po zakończonej, tak jak powiedziałeś, budowie ostatniego domu.
No tak, no prawo budowlane do tego powinno zobowiązywać. A tak. A tutaj sprzedaje się grunty, ale no tak, grunty się sprzedaje, to drogi są gruntowe.
No, mamy odpowiedź.
Te, mamy, mamy, mamy puentę, mamy puentę.
Jak ogórki.
Choć powiem wam, że nie do śmiechu jest, jest mieszkańcom niestety i,
No
No,
i, wca,
domyślam się.
pewnie, że tak.
i, wcale, i wcale im się nie dziwię, bo jak już ktoś zdecydował się im sprzedać teren i jest tam osiedle domków jednorodzinnych, to wypadało w jakiś cywilizowany sposób móc tam dojechać i bezpiecznie przede wszystkim.
No zadbać o swoich mieszkańców przede wszystkim.
E, Jako przykład, akurat ci mieszkańcy, z którymi rozmawiałem, mówią, mówi, mówią, panie Leszku, tu jest kilkadziesiąt domów jednorodzinnych. Ta ulica jest jedyną dojazdową do naszego osiedla, a na przykład w Smardzowie wylano asfalt do ulicy, na ulicy, gdzie aktualnie znajdują się trzy domki jednorodzinne.
Można?
No, można.
No.
Można. No ale to przecież to jest ta sama gmina.
Ta sama gmina, dokładnie.
No to od czego to zależy?
Według zasady chyba równi i równiejsi, nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, jeszcze cztery minuty do mniej więcej pierwszej przerwy. W sumie to przerwy, jednej, jedynej przerwy. <laughs> Ale do końca pierwszej części dzisiejszego tematu dla reportera została chwila. A co tam poopowiadacie jeszcze? Na przykład? Co tam ciekawego?
Jutro na pierwszy, jut, jutro na pierwszy sparring do Głogowa zapraszają piłkarze Chrobrego, którzy intensywnie się przygotowują do sezonu w Fortuna pierwszej lidze, a jutro o siedemnastej zagrają z Błękitnymi Stargard, a dziś jeszcze spotkam się z przedstawicielką marketingu w klubie, bowiem znamy już datę prezentacji Chrobrego przedsezonowej, tak więc też szerzej o tym na naszej antenie i w portalu miedziowe kropka p l.
Jakieś rozmowy, coś?
A Kasia, coś chciałaś mówić?
E, tak, bo jeszcze szerzej twoja rozmowa z młodzieżą z Zespołu Szkół Ekonomicznych dzisiaj po południu o um, olimpiadzie Zwolnieni z teorii. Tak? Tak to się nazywa.
Tak, tak, zgadza się. Będą opowiadać o tym, co chcą zrobić w swojej szkole.
No właśnie, no to posłuchacie po południu. To już taki kolejny pomysł młodzieży, która pojawia się u nas w redakcji i opowiada o tym, co ciekawego robi w ramach właśnie takiego projektu. Olimpiada Zwolnieni z teorii.
Podoba mi się, że młodzież dzisiaj coś robi.
No i że jej się chce.
Tak. Może nie wszystkim oczywiście, no bo to też nie można powiedzieć, że wszyscy mają coś robić, ale że są osoby, którym
Tak, ci, którzy są bardzo ciekawi, cóż to za nowy pomysł, to mogą już też zresztą o tym przeczytać w naszym portalu miedziowe kropka p l.
Tak, a też dziś będę miał gościa w studiu.
zapraszamy.
Porozmawiamy sobie z panią Ewą Gąsiorek o tym, co wydarzy się w najbliższą sobotę dwudziestego pierwszego stycznia w Kościele Miłosierdzia Bożego na Osiedlu Piastów Śląskich. Tam koncert charytatywny kolęd na rzecz Hospicjum Głogowskiego. Kto wystąpi, z jakim repertuarem, jak będzie wyglądać zbiórka na rzecz hospicjum, o tym szerzej już niebawem na naszej antenie. I w portalu oczywiście.
Dobrze. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, ja nie widzę telefonu, żeby tutaj dzwonił, więc nie wiem dlaczego w ogóle nie wzięliście jeszcze telefonu w dłoń, nie wybraliście tego numeru i nie zadzwoniliście, bo temat dla reportera szybko się kończy i zostało mało czasu, a najczęściej jest później tak, że dzwonicie po temacie dla reportera, a bo ja jeszcze.
No właśnie, a jeszcze...
A jak był czas, to gdzie jeszcze byliście?
No, jeszcze mi powiedzcie, że w pracy byliście, bo w to nie uwierzę. siedem dwa sześć.
siedemset, tak, sto czternaście, sto czternaście, ten numer do waszej dyspozycji. Dzwońcie, drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony, nowe tematy i na kwiaty i motyle też, jeśli ktoś chciałby wysłać w ramach podziękowania, coś się już poprawiło w naszym regionie, to zapraszamy.
Tutaj polecam również, drodzy, zajrzeć sobie na przykład do naszego portalu miedziowe kropka p l i ku przestrodze, a to zaraz ku przestrodze, bo najpierw telefon odbierzemy. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
E, proszę pana, ja chciałem takie coś zgłosić, takie, taką sprawę przed mostem wyjazdu z Głogowa, e, tylko w zamku. Przejście dla pieszych jest, tak? Po prostu tam tego przejścia nie można lepiej oświetlić albo zabezpieczyć, bo to, to nie wiem, tam są non-stop jakieś imprezy, non-stop takie przechodzenie jest no, normalnie niebezpieczne, tak? A w takiej złej pogodzie to po prostu nie, w ogóle nie widać, czy ktoś przechodzi, czy nie przechodzi.
Tam
Jest po prostu z jednej strony samochody, z drugiej strony samochody, oślepienie świateł i, i po prostu jest katastrofa.
znamy temat, znamy temat, proszę pana.
Kto nie zna tego tematu?
Niestety, z tego co wiemy, nie planują tam chyba doświetlić drogi.
Nie, bo wychodzą z założenia, że niedługo powstanie przejście podziemne i to na te pasy będą zlikwidowane. Miejmy nadzieję, że do tego czasu nikt nie zginie.
Aha, miejmy nadzieję.
No.
<laughs> To dziękuję bardzo.
No właśnie. Dziękuję. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Do usłyszenia. Temat wraca niczym bumerang. Starały się o to władze miasta, starały się o to władze powiatu, posłowie, radni wnioskowali do Generalnej Dyrekcji, żeby albo całkowicie zlikwidować to przejście, albo, albo wprowadzić e, sygnalizację świetlną. Niestety ani jedne, ani drugie pomysły. To tak jakby grochem o ścianę.
Ale zastanawiam się, to też od czego zależy, że to jest tylko dobra wola, że tak powiem.
Niestety. E, albo ktoś z Generalnej Dyrekcji powinien mieszkać w Głogowie i znać temat i pchnąć to dalej, bo innego...
A dlaczego Generalna Dyrekcja nie ma oddziałów miejskich?
No ma miejski oddział w Głogowie.
No to kto jest od oddziału miejskiego, to przecież widzi.
No widzi, ale może nie ma wpływu na Wrocław.
Czy... No to, no ale to, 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 to po co te oddziały miejskie są? <laughs>
Nie, musimy zapytać chyba.
No przecież no, po to się robi oddział miejski, żeby dana osoba, która da, w danym mieście mieszkała, widziała, jakie są problemy i zgłaszała te problemy. Mamy problem, a nikt z tym nic nie robi. No my nie możemy sami sobie tam wejść na słup i ustawić tej lampy, bo zresztą my pamiętasz, Leszku, ten temat na samym początku, jak tam w ogóle był problem z doświetleniem.
No samowolki to nie ma, nie, nie może być.
W końcu to doświetlenie się pojawiło i to od razu robiłeś zdjęcia, że to doświetlenie pasy, tylko kawałek ulicy przed.
Obok.
No takie, takie nie wiadomo co to tak naprawdę.
No a już było fajnie, myśleliśmy, że doświetlą. No dobrze, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, pod tym numerem czekamy, ale teraz robimy krótką przerwę reklamową i zaraz po niej oczywiście do was wracamy z drugą częścią tematu dla reportera.
No to wracamy z dzisiejszym tematem dla reportera i mam nadzieję, że za chwilkę pojawi się zdecydowanie więcej telefonów dotyczących tego, co dzieje się w naszym Zagłębiu Miedziowym. Radio Elka Zagłębia Miedziowego od dziewiątej piętnaście do dziewiątej czterdzieści pięć codziennie od poniedziałku do piątku czeka na wasze telefony.
Zgadza się, czekamy. I jeszcze, jeszcze mamy ile?
Cisz.
dziesięć minut? No, dziesięć minut audycji.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy, drodzy słuchacze. Właśnie, na wasze zgłoszenia bądź kwiaty i motyle.
A ja ku przestrodze miałem, widzicie, ku przestrodze.
A no właśnie, zacząłeś temat.
Piją alkohol i wsiadają za kierownicę.
Oj.
To tak w Lubinie robią. I ostatnio na przykład jeden z kierowców pił, później skończyły mu się fajeczki, to pojechał do sklepu po nie. To jest w ogóle hit. I mimo ryzyka jakiegokolwiek, przede wszystkim, że można komuś zrobić krzywdę, to sobie wsiadają, jadą. Ale policjanci całe, całe szczęście byli w odpowiednim miejscu.
W odpowiednim czasie.
No i dla pijanych szoferów, jak się okazuje, nie ma taryfy ulgowej. To możecie przeczytać w artykule właśnie Iwony Mierzwiak, który dostępny jest na portalu Zagłębia Miedziowego miedziowe kropka p l. Także drodzy słuchacze, jest taka prosta zasada: piłeś, nie płyń, piłeś, nie prowadź.
I nie jedź.
No, nie jedź, nie prowadź.
Nie, no, pro, nie, nie prowadź.
No bo furmanki też prowadzić po alkoholu nie można i roweru też.
No właśnie.
Dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie właśnie tej interwencji tu tego śmietnika <laughs> dzikiego na Piastowie.
Tak. Mhm.
Fajnie, że się zainteresowaliście i ta interwencja super. Tylko tak mnie coś zastanawia, bo tak, nikt nie chce się przyznać, czyje to wysypisko, tak? Nie wiadomo, czyj plac.
Tak.
Kontenery ktoś postawił dla kogoś.
No właśnie.
I teraz coś panu powiem, bo ja się też wypytałam. W C P R-ze byłam, bo to było w zeszłym tygodniu. Panie mówią, że mają swój zamknięty, bo też miały bałagan. Tam, o tamten blok się pytałam, bo myślałam, że to jest T B S. Okazało się, że nie, że to jest y, y, coś tam y, deweloper, czy jakieś prywatne. No nieważne. W każdym bądź razie oni mają też swój boks na śmieci zamykany. Więc może jeżeli te kontenery ktoś postawił dla nich, to może na ich plac przenieść, niech sobie tamten bałagan robią. Bo może by tam mieli częściej posprzątane, a skoro to nie jest na ich placu, bo podejrzewam, że to jest Urzędu Miasta, bo tu mają bloki dalej być stawiane w ramach zagospodarowania Żarkowa i tak dalej,
Mhm.
Mhm.
więc podejrzewam, że to jest plac Urzędu Miasta, a te kontenery są postawione dla nich, to może im postawić tam koło boksu, niech sobie tam bałagan robią, może będą mieli częściej wysprzątane.
Ja też zastanawiam się...
Z tego względu, że ja mówię, tam jest, a wiem, że z tego bloku, bo niejednokrotnie widziałam, z tego względu, że z pieskiem wychodzę też wieczorami, no i niestety to w dzień nie jest wynoszony, tylko wieczorem.
Ja tak się w ogóle zastanawiam, czy gdyby te kontenery całkowicie zniknęły, czy ten e, bałagan tam by został.
No biorąc pod uwagę...
No, Ale tak jak mówię, kontenery, bo tak jak pani mi powiedziała z T B S-ów, kontenery, na kontenerach jest firma i ta firma dla kogoś te kontenery postawiła, bo nie widzi, chyba nie dla widzimisię, żeby ktoś tam miał bliziutko, bo nawet powiem panu szczerze, jeżeli by z tego bloku chcieli coś tam wynieść i by przynieśli tutaj pod blok na Folwarcznej, bo to jest dosłownie może pięćdziesiąt metrów,
Pytanie, właśnie pytanie, czy wrzucalibyśmy... Mhm. Mhm.
to też by mieli wywiezione, bo tutaj częściej sprzątają.
No dlatego mówię, czy pytanie, czy gdybyśmy zlikwidowali tamte kontenery i całkowicie by ich nie było, czy zniknąłby problem?
Podejrzewam, że, no mam nadzieję, że tak, chociaż no różnie to bywa, bo wie pan, jeżeli jest plac, to komuś się wydaje, że można coś wynieść, tak?
Tym bardziej biorąc,
A mimo tego tam jest kawałek chodnika od C P R-u.
Tak.
I te kontenery są postawione tak, że nawet tym chodnikiem przejść nie można.
Prawda.
I to jest, wie pan, no takie troszeczkę, koło się zamyka, tak?
biorąc pod uwagę, przy, przy,
Każdy spycha, bo to nie moje, bo to nie nasze, bo to plac nie mój, bo to śmietniki nie nasze. Tylko tak jak mówię, każdy ma te boksy murowane pozamykane, czyściutko, ładnie, pięknie. Tu na Folwarcznej jeden, drugi jest sprzątany często, bo nawet jak jest wystawiony, to jest ładnie poukładane, a tam to jest no, no dzikie wysypisko przy głównej ulicy.
czekamy na odpowiedź.
I każdy ręce umywa, bo to nie nasze, bo to nie nasze.
Temat jest zgłoszony, czekamy na odpowiedź z wydziału. Bo miejmy nadzieję, że uda się w końcu usystematyzować sytuację akurat w tym miejscu, bo, bo często dochodzi tam do tego, że no, śmieci są po prostu podrzucane i wyrzucane.
Tak, i to jest temat, który przecież już mówię, w zeszłym roku był.
No wałkujemy.
Po, po, po.
Wałkujemy niczym skrót między parkingiem przy Intermarché a targowiskiem.
I, i, i prywatna droga na Koperniku przy centrum.
Może nie aż tak często, ale jednak. Tak, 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 tak.
<laughs> Bardzo dziękujemy za ten telefon, za głos w tej dyskusji. Miejmy nadzieję, że niebawem coś tam ruszy w tym temacie. Pozdrawiamy naszą słuchaczkę i czekamy na kolejne telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Pod ten numer dzwonicie. Może jeszcze ktoś ma jakiś temat. A może ktoś chciałby na dany temat jeszcze coś podyskutować, bo tak też przecież można mm, podrzucić swoje trzy grosze, tak ładnie mówiąc.
Tak, trzy grosze podrzucajcie, nie podrzucajcie śmieci.
Nie, nie, śmieci nie podrzucamy, bo to w ogóle wstyd trochę. Mm, no, myślałem, że jak są śmietniki, to można wrzucać ładnie do śmietników, nie trzeba stawiać obok. Szczególnie, że tam nie ma informacji, że można stawiać obok.
To jest, to, to jest tak oczywiste, że...
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Mam takie pytanko. Proszę mi powiedzieć, w sprawie jakichś tam rzeczy związane w mieście Legnica też można u Państwa zgłaszać?
Śmiało, śmiało, proszę dzwonić.
Śmiało.
Znaczy, proszę opowiadać, co tam, co tam trzeba.
Wie Pan co, pisałem już dwa razy, było pisane do prezydenta Legnicy w sprawie podwórka między ulicy, ulicą Kraszewskiego a Kochanowskiego.
Lat, od lat siedemdziesiątych do dziewięćdziesiątych na tysiąc procent od garaży, czyli od, od podwórka Kraszewskiego, Kochanowskiego nigdy nie było drogi dla aut. Auta sobie tam zrobiły normalną ulicę do przejazdu na skróty. Tam była wąska ścieżka dla, dla ludzi, czyli dla pieszych.
Mhm.
W tej chwili jest jedno, wielko, jedno wielkie bajoro, bagno. Ja, ja porobiłem zdjęcia, powysłałem to do prezydenta Legnicy. Z pół roku temu prezydent mi od, odpisał, że tam są niby droga jest dla, do, do, do dojazdu dla garażu, do garaży i tak dalej, gdzie jest jedną wielką bzdurą, bo tam rozmawiałem z ludźmi starszymi, nigdy w życiu tam nie było, tam była dróżka dla, dla pieszych szerokości, nie wiem, może jednego metra, może nawet nie. A w tej chwili nawet starsi ludzie, nawet gdyby ktoś chciał przyjechać wózkiem, czy inwalidzkim, czy rowerem, nie ma możliwości. Ludzie nawet ciężarowym autem, śmieciarką jeżdżą, przejeżdżają po, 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 tej, po tym błocie, po tym trawniku. No, no jest jeden wielki problem, bo nie ma. To, że tam jest, zawsze się zbiera, jest taka wielka, potężna kałuża na samym środku przejścia, żeby dojść do ulicy. No to mówię, ca-, całe to podwórko jest jedno wielkie bagno, nie ma możliwości przejścia, nie ma.
A, a jakie pan widzi rozwiązanie w tej sytuacji?
No rozwiązanie jest takie, żeby tam, gdzie był kiedyś postawiony śmietnik, był taki murek postawiony, żeby ludzie mieli jeszcze drugi śmietnik, postawić po prostu pachołki, żeby auta nie miały przejazdu z podwórka na podwórko. Bo tam powinno być przejście dla pieszych, a nie ciężarówka, gdzie ciężarówka nie wiem ile waży, dwadzieścia trzydzieści ton.
Mhm.
Żeby to, tam, no tam nie ma możliwości, tam jest wszystko tak głęboko rozwalone, że nawet nie ma naprawdę możliwości.
No to oczywiście zależy od ciężarówki.
Tam przede wszystkim jest yy, taki jak trzepak, coś takiego, drabinka, o, drabinka y, dla dzieci na trawniku, żeby dzieci się bawiły. No to jakim sposobem między trawnikami y, mo-, może przejeżdżać auto, gdzie jest y, plac dla dzieci?
A jest szansa, żeby pan nam wysłał te zdjęcia, które pan tam, tam porobił?
Oczywiście, oczywiście, tylko mm, proszę mi powiedzieć, gdzie mam to wysłać?
Yy, najlepiej na naszego radiowego messengera bądź na maila, jak panu będzie wygodniej.
Y, na Messengera albo na mail, tak?
Tak, Radio, R, Radio Elka Zagłębia Miedziowego Messengerem bądź na, bądź na maila e, glogow małpa elka kropka p l.
A mam prośbę, bo ja tak, jakby mi pan jeszcze podyktował raz, jak ja mam na Messengera to wysłać.
Mhm. Radio Elka Zagłębia Miedziowego. Znajdzie pan nas.
Radio Elka Zagłębia Miedziowego, tak?
Tak jest, dokładnie.
Tak, tak.
I tam Messengerem poprosimy.
Dobra, super, powysyłam wszystko jak będzie i proszę zobaczyć, bo naprawdę y, pan prezydent sobie już żarty robi. Ja mu wysłałem chyba, nie wiem, tydzień czy dwa tygodnie temu znowu, bo naprawdę nie ma możliwości y, przejścia. Ludzie starsi, którzy naprawdę mają problemy z chodzeniem, siedemdziesięcioletni ludzie już, to tam nie mają możliwości przejścia. Jest ślisko, Zresztą zobaczycie Państwo sami, jak to wygląda.
Mhm.
To jest, to, ja tam mieszkałem od dziecka i w życiu, w życiu tam nie było żadnej drogi, jak to pan prezydent napisał.
Dobrze, to bardzo poprosimy w takim razie te zdjęcia.
Pan prezydentowi się pomyliło wjazd od ulicy Kraszewskiego do garaży. To się zgodzę, to tak. A od Kochanowskiego do Kraszewskiego w życiu nie było żadnej tam uliczki. To jest tylko przejście było dla pieszych, chodniczek krótkiej szerokości, może metra, gdzie już jeszcze kawałeczek wystaje tego, bo resztę zostało yy, roz, rozwalone.
Rozjeżdżone. Mhm. Dobrze, bardzo dziękujemy.
Dobrze, ślicznie dziękuję.
I czekamy na zdjęcia. Radio Elka Zagłębia Miedziowego.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam serdecznie.
Do usłyszenia.
I tym telefonem kończymy dzisiejszy temat dla reportera. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystkie telefony i oczywiście jutro od dziewiątej piętnaście też będziemy na Was czekać.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.